Jest czwartek, dwudziestego czwartego lutego. Na początku modlitwy uświadom sobie, przed kim stajesz, kogo pragniesz słuchać. Słowa Ewangelii, które za chwilę usłyszysz, pełne są symboliki. Nie należy ich przyjmować dosłownie. Poproś Ducha Świętego, by pomógł ci zrozumieć ich głębszy sens. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Marka.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Kto wam poda kubek wody do picia, dlatego że należycie do Chrystusa, zaprawdę, powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. A kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą, temu lepiej byłoby kamień młyński uwiązać u szyi i wrzucić go w morze. Jeśli zatem twoja ręka jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie ułomnym wejść do życia wiecznego, niż z dwiema rękami pójść do piekła, w ogień nieugaszony. I jeśli twoja noga jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie chromym wejść do życia, niż z dwiema nogami być wrzuconym do piekła. Jeśli twoje oko jest dla ciebie powodem grzechu, wyłup je. Lepiej jest dla ciebie jednookim wejść do Królestwa Bożego, niż z dwojgiem oczu być wrzuconym do piekła, gdzie robak ich nie ginie i ogień nie gaśnie. Bo każdy ogniem będzie posolony. Dobra jest sól, lecz jeśli sól smak swój utraci, czymże ją przyprawicie? Miejcie sól w sobie i zachowujcie pokój między sobą.
W obecnym czasie, nie tylko w Polsce, temat zgorszenia, jakiego powodem są ludzie Kościoła, a szczególnie hierarchowie, jest bardzo aktualny. Jednakże Ewangelia wzywa do nawrócenia tego, kto ją rozważa. Skierowana jest więc do ciebie osobiście. To ty możesz być zgorszeniem dla małych, którzy wierzą, to znaczy dla każdego we wspólnocie Kościoła. Warto spojrzeć głębiej na grzech i zgorszenie, bardziej w kategorii duchowej niż ludzkiej. Jezus mówi o grzechu jako o zgorszeniu, a zatem o tym, co prowadzi drugiego do zła. Mówi o piekle jako konsekwencji grzechu, lecz przeciwstawia tej rzeczywistości życie, życie wieczne, Królestwo Boże. Grzech jest więc duchową śmiercią. Dlatego Jezus używa tak radykalnych porównań i obrazów. Jak ty rozumiesz grzech?
W przywołanym przez Jezusa obrazie poszczególne części ciała są powodem zgorszenia, dlatego należy je odciąć, by nie prowadziły innych do zła. Do jakiego nawrócenia czy radykalnej zmiany zaprasza Cię tekst Ewangelii?
Jezus powiedział do swoich uczniów: Kto wam poda kubek wody do picia, dlatego że należycie do Chrystusa, zaprawdę, powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. A kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą, temu lepiej byłoby kamień młyński uwiązać u szyi i wrzucić go w morze. Jeśli zatem twoja ręka jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie ułomnym wejść do życia wiecznego, niż z dwiema rękami pójść do piekła, w ogień nieugaszony. I jeśli twoja noga jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie chromym wejść do życia, niż z dwiema nogami być wrzuconym do piekła. Jeśli twoje oko jest dla ciebie powodem grzechu, wyłup je. Lepiej jest dla ciebie jednookim wejść do Królestwa Bożego, niż z dwojgiem oczu być wrzuconym do piekła, gdzie robak ich nie ginie i ogień nie gaśnie. Bo każdy ogniem będzie posolony. Dobra jest sól, lecz jeśli sól smak swój utraci, czymże ją przyprawicie? Miejcie sól w sobie i zachowujcie pokój między sobą.
Panie Jezu, pomóż mi nie być zgorszeniem dla innych. Pomóż odcinać te obszary życia, które prowadzą mnie do duchowej śmierci.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
i
Amen.